Heja, to ja, KordessPL i w dzisiejszym odcinku pokażę wam pięć najlepszych sposobów na szybkie zarabianie w The Wild West yy, na Robloxie. Jeszcze taki szybki reminder, że wszystkie miejsca w tym filmie nie są ułożone od najlepszego do najgorszego, bo dość trudno dokładnie zmierzyć, ile się zarabia, ale mimo wszystko yy, mam nadzieję, że ten film wam pomoże i miłego oglądania. The Quarry jest to miejsce na północnej części mapy, niedaleko Puerto Dorado. Do kopania tutaj potrzeba kilofu poziomu piątego, um, otóż ponieważ jedyna ruda, jaka tam występuje, to limestone. Eee, ale na pewno jest to dobry sposób na zarabianie, ponieważ przy odrobinie szczęścia można tam zrobić do nawet pięciu tysięcy w jakieś dziesięć piętnaście minut. Statek. Statek respi się dość często w Puerto Dorado i można z niego maksymalnie zarobić tysiąc dolarów. Aby obrabować statek, trzeba spiklokować drzwi do skarbca, a potem kolejne wysadzić. Ma się wtedy dostęp do złota i, i po zebraniu tego złota należy udać się do najbliższego kupca i sprzedać złoto. Na co polecam jak tak najbardziej Windmill Campa i Outlaw's Percha. Kopanie obok Howling Peaka. Pomiędzy miastem Howling Peak a lasem Pinewood Hills znajduje się wejście do kopalni, w której jest bardzo dużo złota i srebra. Ja personalnie używam tego sposobu najczęściej, bo rzadko co tam na publicznych serwerach ktoś się kopie, bo zwykle jest naparzanka w brązie. Ale jak najbardziej polecam ten sposób, ponieważ y, chyba jest w ogóle najlepszy ze wszystkich tutaj wymienionych poprzednio. Bank w brązie. Obrabowanie banku w brązie może maksymalnie dać około tysiąc czterysta dolarów na pełnym serwerze, ponieważ na im mniejszy serwer, tym mniej sztabek złota. Aby obrabować bank, trzeba zapiklokować drzwi, a potem wysadzić safe. Potem zbiera się pieniądze ze skrytek do worka i sztabki złota ze skarbca. Przechodzi się przez tunel pod ziemią. Potem trzeba udać się albo do Windmill Campu, albo do Outlaw's Percha, aby sprzedać złoto i łup ze skry- skrytek. Jaskinia w Tribal Campie. W jednym z namiotów jest wejście do rozbudowanego systemu jaskiń, w których respią się bardzo dobre rudy, takie jak między innymi e, złoto i, i srebro. Można tu zarobić około pięć tysięcy pięćset w piętnaście minut, kopiąc różnego rodzaju rudy.